Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku szóstym sezonu drugiego, Gdzie jest Mariusz? Natrafiliśmy na trawę, mógł powiedzieć sam.
Gdzieś tam pobiegł.
Ale raczej tam nie pójdziemy, bo tam pójdziemy tam w innych odcinkach, a poza tym.
Ale nie, chodźmy, chodźmy, poszukamy.
Dobra.
Chodźmy.
I też jest jedna rzecz. Dowiedzieliśmy się z pewnego źródła o informacji o Mariuszku, że niestety nie pochodzi z tej planety i że jest A. Niewidzialny, B. Zmiennokształtny, C. Super szybki.
O odpowiedzi dawajcie w komentarzu.
A teraz nie widać, bo chodźmy w drugą może stronę, bo tam jest daleko.
Komentujcie i komentujcie i komentujcie. Wróćmy się już, wróćmy się, wróćmy się. Komentujcie, komentujcie, komentujcie.
I dawajcie łapkę.
A co do tych odpowiedzi, to był tego. To trochę się zapędziłem, bo no zapomniałem, co kolega mówił. To naprawdę kolega Mariusz ma wszystkie, więc jak powiedzieć. Chodźmy go szukać. Bartek, mów coś.
To nie być jak.
Nie bawmy się bez kinosa.
On tam być.
Mariusz. Czekajcie, zrobię zbliżenie.
On być niewidzialny.
A z tym, że on jest improwizowany, to był żart.
On nie jest nietykalny. <laughs>
Tak, tak, tak. Nie żartujemy sobie. Mariusz to jest Mariusz. A Mariusz jest ludziem, nie człowiekiem, tylko ludziem. Jeden przedstawiciel rasy człowieków.
Rasy lud.
Nie, a człowieków. Bo jest wiele człowieków.
Kości, super szybkości.
Nie ma żadnej super szybkości, nie udawaj.
No bo nie chcę się wam biec.
Bo mamy scenariusz i on nas obowiązuje. Ciebie nie, bo ty sobie możesz improwizować. Nas obowiązuje scenariusz. Prawda, Bartłomieju?
Tak jak scenariusz na Facebooku. No.
Prawda, Bartłomieju? Prawda. No więc...
Obowiązuje nas scenariusz, czyli ogółem improwizujemy.
Przecież każdy jest bez improwiska, bo gdybyśmy mieli taki idealny, prawdziwy scenariusz, to by gówno było.
Dziwne.
Dobry? Dobry. Mówię, fajno.
Alfa. Alfa. Dobra, chodź.
On próbuje dwa razy. Tylko powinna policja złapać.
To 40, a tutaj spokojnie można jeździć 50. Albo jak chyba nie jechał nawet i 60. Przed nami tutaj ktoś jedzie, także tego musimy złapać Mariusza jeszcze w tym odcinku. Albo chociaż nie, nie musimy.
Ale dobrze by było. A to znaczy to źle by było, gdybyśmy złapali Mariusza, to nam życie byłoby po prostu koniec tego wszystkiego.
Nie no, ludzie.
Wtedy co, złapiemy Mariusza, wiemy gdzie tu i jak.
Przecież w kilku odcinkach Mariusz już nam pojawiał. W kilku odcinku nam uciekał, w kilku odcinkach nas go dogoniliśmy, ale znowu nam zwiał.
I to w kilku odcinkach byliśmy po prostu milimetry od złapania go, ale
Ale nam uciekał, albo zbierał, albo po prostu krył się.
krył się.
No właśnie, tak jak mój kolega powiedział.
I go w ogóle nie łapaliśmy.
Nam się ewidentnie i prawdopodobnie ewidentnie nam się nie chciało i jeszcze raz nie chciało. A tym razem, patrzcie, gdzie on się zapuścił.
Daleko być. My nie wiemy, czy my tam nie będziemy w innych odcinkach tu wchodzić.
Widzicie go?
My tam mamy iść. My tam idzie.
My tam musimy iść. No i musimy go...
Bo my go musimy złapać.
A ten nasz odcinek już trwa prawie 5 minut. Wow.
Patrzcie, jakie dziwne tory.
Dzisiejszy odcinek wydaje mi się, że będzie trochę dłuższy niż poprzednie odcinki. To nawet trochę bardziej. To ja myślałem, że nawet 15 nawet.
No.
No.
Nie, do 20.
Trochę za dużo by było. Co by oglądał takie długie odcinki? Co prawda,
Jak oglądałem Minecrafta godzinnego.
no, godzina 45 live był, no ale...
Jak live'a.
A i polecam do oglądania kanału Minecraft KB, Oczami Jaskiniowca i Kanciasty Bohater.
I oraz też kanciasty bohater młody.
No to jest trzeci sezon Kanciastego Bohatera. Niestety nie ma dwóch pierwszych sezonów Kanciastego Bohatera, ale to
Przepraszamy, my go nie nagrywamy.
nagrywał taki gościu LJPL.
Który idziemy?
LJPL. No i niestety, niechcący, pierwsze dwa sezony musiał usunąć.
No niestety. No niestety. Ale on zrobił sobie taką fajną chałupkę w pierwszym sezonie. Rozwalił mu ją troll. To jest gepard.
No i
A nie, to był sztuczny kot.
No to chodźmy.
Muszę ją odbudować, ma też kopalnię. W innych odcinkach zrobimy sobie fabrykę kobla. Nie no serio, fabryka kobla.
Fabrykę?
I tam zmykała się nawet woda.
Widzę Mariusza. Oj, już spierdol. Oj, przepraszam za moje wyrażenie się, ale czasami mnie poniesie.
Już nam spierdolił.
<laughs> Ale ja i też z siebie nie no.
On się tam ukrył, on jest niewidzialna. On jest niewidzialna cipa.
Nieładnie tak powiedzieć.
On jest niewidzialny tam. Dobry? Być. Albo nie być. Być albo nie być, o to jest pytanie.
Raczej być czy nie być, jak to mówił Szekspir.
Przepraszam za słownictwo, bo my tam niestety dla widzów tak robię. Więc filmy są od lat 20.
Prosiłem cię, Bartek. Nie mów.
Mogą mnie nawet oglądać noworodki.
Nie baw się w jaskiniowca. Tylko nagrajmy parę odcinków jeszcze i chyba.
Być.
I bądźmy. Ale pamiętajcie! Oglądajcie nas, łapkujcie, komentujcie, róbcie co trzeba. O! Jest Mariusz! Jak widać, znowu nam ucieka niestety, bo on... To jest jego praca.
Włączyć minutę. A zamieszczę na dłoni.
To teraz
Oglądać na dłoni.
odpowiem wam na pytanie, gdzie jest Mariusz. Tu jest.
Albo tu. Gdzie jest głupek? Tutaj! Gdzie jest tata? Tutaj! Tam, tam, tam.
Dobra, nie wyzywajcie się.
Gdzie ja jestem? Tam.
No i Mariusz zaczyna uciekać. To ma wsteczny, jak widać. Bartek! Obowiązuje nasz scenariusz, nie goń go! Mariusz! Przybiegnij nam szybko. Tędy. Bartek, Bartek, chodź, Bartek. Musi być przed kamerą, a nie gdzieś się chować za kamerą.
Tam.
Mariusz! Ucieknij nam. Mariusz nam ucieknie!
Chyba, że go złapiemy. Cześć, chyba.
Bartek! Nie idź tam.
On chyba śpi, że... O nie, to nie być moja miejscowość. O nie o to tu chodzi.
O! Obowiązuje nasz scenariusz.
Nie trafiłam.
Już! Czekaj. Zrobimy małe cięcie. Już mówiliśmy, cięć będzie więcej, także
To było cięcie.
to trochę dłuższe niż ten poprzedni, no ale musieliśmy coś uzgodnić z producentami.
No, to trwało nie. No, zadzwonili do nas. Zrobiliśmy stop na sprawy intymne i na
Intymne? Chyba intymne.
sprawy łóżkowe, czyli picie, jedzenie.
Krzyżkowe.
I wtedy do nas zadzwonili nasi sponsorzy, producenci, wydawcy.
I agenci również. Agenci. No producenci wcale czasy jeden na to samo.
A najdziwniejsze jest to, że nie mam telefonu.
A oto znowu Mariusz się pojawia w tym odcinku. I chyba w tym miejscu go skończymy.
I koniec odcinka, którego koniec odcinka szóstego. Niedobrego. Pa, pa! Niedobry. I cześć!